Gdy świat kazał gnać, ja przeciwnie zaprowadziłam w duszy ład.
Niech Pan obdarzy Was spokojem. Piątek piątego tygodnia Wielkiego Postu. Jest takie przysłowie, a może bardziej powiedzenie, które mówi, że wszystko, co przed ale, jest nieważne. I chyba śmiało możemy to powiedzenie zaaplikować do dzisiejszego pierwszego czytania. Widzimy Jeremiasza, który ma doświadczenie bycia prorokiem odrzuconym, bycia prorokiem prześladowanym. Nigdy go nie rozumie. Ma tą misję, którą podjął, chociaż z pewnym trudem i z pewnym oporem. Teraz ma głosić trwoga dookoła i wcale mu się to nie podoba. No, tym, do których mówi, też się to nie podoba. Więc widzimy w tej pierwszej części tego pierwszego czytania ten dramat Jeremiasza, ten jego smutek, rozpacz. Słyszałem oszczerstwo wielu, trwoga dokoła, donieśmy na niego. Wszyscy zaprzyjaźnieni ze mną wypatrują mego upadku. Może on da się zwieść, tak, że go zwyciężymy i wymrzemy pomstę na nim. Wszyscy zaprzyjaźnieni, to nawet nie, że wrogowie, ale również i przyjaciele odsuwają się od niego, oddalają się od niego i źle mu życzą. To jest ta skarga, byśmy powiedzieli nawet takie Jeremiady. Ale, i tu pada to słowo, ale Pan jest przy mnie jako potężny mocarz, dlatego moi prześladowcy ustaną i nie zwyciężą. Nagle, byśmy powiedzieli, nieoczekiwany zwrot akcji, zwrot narracji, że tutaj widzi ten dramat, że nie tylko wrogowie, ale również przyjaciele go zostawili, ale wie o tym, że przy nim jest Bóg. Że ten Bóg, który na samym początku jego powołania, o czym możemy przeczytać w pierwszym rozdziale, powiedział mu: ja jestem z tobą. I teraz Jeremiasz wraca może do tych słów, może sobie przypomina, może właśnie teraz jest ta modlitwa jego taka, gdzie siedzi, gdzie trochę się żali, że trochę lamentuje, ale Pan Bóg wlewa w jego serce to słowo, my byśmy powiedzieli Słowo Boże, takie, które możemy odczytać, ale dla Jeremiasza jest to przypomnienie słowa, które Bóg wypowiedział bezpośrednio do niego. To słowo, które go umacnia. A może później Jeremiasz modlił się psalmem 18, którym modlimy się i my również.
Boże, skało moja, na którą się chronię. Boże, skało, jestem na skale, a co jest wokół? Ogarnęły mnie fale śmierci. Gdyby nie ta skała, to już dawno bym się utopił. Gdyby nie ta skała, to już dawno te fale śmierci by mnie dosięgły i bym umarł. Wzywałem Pana w moim utrapieniu, wołałem do mojego Boga. Tak jak rozbitek, jestem na tej skale i wołam, żeby ktoś mi przyszedł z pomocą. Ale czy widzę, że już mi przyszedł z pomocą, bo przecież tą pomocą jest ta sama skała. Bóg, który jest fundamentem, Bóg, który jest oparciem, Bóg, który się nie zmienia, Bóg, który jest cierpliwy, Bóg, który wysłuchuje. Wołałem do mego Boga. Ta cierpliwość w tym wołaniu, ta wytrwałość w tym wołaniu. Wołam do Boga. Jeremiasz ma to doświadczenie i przyjaciół, i nieprzyjaciół, którzy się od niego odsuwają, i Boga, który jest stały, który jest cierpliwy, który jest fundamentem jego życia. I tak możemy popatrzeć dzisiaj również na Chrystusa, który wiedzie kolejny spór z Żydami. Oni chcą go ukamienować, nawet już porwali za kamienie, czyli mają te kamienie w ręku, a Chrystus z nimi dyskutuje. To jest dziwne, już powinien się wycofać, już powinien uciec, już powinien zebrać apostołów, żeby go tutaj bronili, a on z nimi dyskutuje. I mówi, za który z tych dobrych czynów chcecie mnie ukamienować? Tak jakby jeszcze bardziej chciał ich rozwścieczyć, rozzłościć. Ale on ma ten spokój. Ten spokój, którego na początku brakowało Jeremiaszowi, bo Chrystus również jest tą skałą. Chrystus opiera się o Ojca jako skałę. Spokój. Tu nie chodzi o to, że on ma teraz kamienne serce, ale ma tą stałość, spokój i opanowanie. I ciekawe, że właśnie prowadzi ten dialog, mówi, za który z tych dobrych czynów chcecie mnie ukamienować, ale jednocześnie wie, że wszystko, co dobre zrobił, o czym się dowiemy w następnych fragmentach Ewangelii, wszystko to dobro, które wykonał względem tych ludzi, będzie podstawą oskarżenia. Że tutaj ich nie przekona, choć ciągle jeszcze próbuje. Właśnie, że miłość jest cierpliwa i Chrystus z tą miłością i z tą cierpliwością jeszcze z nimi rozmawia, jeszcze próbuje uratować. I znowu, trochę jak refren ostatnio u świętego Jana, wracają te słowa i wielu tam w niego uwierzyło. Czyli aż chciałoby się powiedzieć, opłacało się. Ale zaczyna się z kamieniami. Gdyby nie ta cierpliwość, gdyby nie ta stałość Chrystusa, gdyby nie miłość do nich i chęć uratowania, pewnie wielu by nie uwierzyło. Dzisiaj, kiedy przychodzi to słowo, też pewnie moglibyśmy naszym bliskim zadać to pytanie, za który z tych dobrych czynów chcesz ukamienować? Pracuję, poświęcam się, mam cierpliwość. Wydaje się, że wszystko, co robię, jest dobre, że wszystko, co robię, jest dla was. Ale widzimy tą różnorodność, widzimy tą różnicę, że nie każdy to potrafi właściwie dostrzegać. Z tym się Tutaj możemy nie dyskutować, nie zrzymać, nie kłócić się na to, ale faktycznie jak Jeremiasz, jak Jezus i jak dzisiejszy psalmista mieć tą pewność. Jestem oparty o Boga jako o skałę. To jest ta moja opoka, to jest ta moja siła i faktycznie różni przeciwnicy, różne trudności tu w życiu będą, ale ja wiem, komu zaufałem i wiem, kto jest moją skałą, na którą się chronię. Módlmy się. Wszechmogący, miłosierny Boże, odpuść nam nasze winy i wyzwól nas z więzów grzechów, które popadliśmy wskutek naszej słabości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Naucz mnie liczyć moje dni, bo chcę być mądra tak jak Ty. Chcę dla wszystkich wszystkim być. Naucz, że liczysz się tylko Ty. Naucz mnie liczyć moje dni, bo chcę być mądra tak jak Ty. Chcę dla wszystkich wszystkim być.